Man they call Max.
I need someone to tell me, please answer if you can. I want someone to tell me what is the soul of a man.
Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Mad Maxa. E, odcinek znowu mi szwankuje aparat. Odcinek e, piąty, z tego co mi się wydaje. Ostatnio tutaj byliśmy... No mieliśmy generalnie problem, bo La Chambaketa zniszczyło... Wszystko zniszczyli. E, ci właśnie... No ktoś tam, nie pamiętam jak oni się nazywają i tutaj przyszliśmy i biliśmy się z tymi ziomeczkami, też nie wiem jak się nazywają. Już dawno zapomniałem, już dawno w to grałem, ale generalnie musimy iść tu gdzieś na górę. I chyba tutaj. Ale uzupełniłem sobie marier-, maj-, manierkę wody, jak widzicie, w lewym dolnym rogu. Koło mapy. Jest pełna, znalazłem pełne źródło wody. I generalnie znalazłem też jeszcze... E, znalazłem też jeszcze ten, jak ktoś tam informację zawartą, która była. Mm, na, na ziemi tam leżała i ją wziąłem, a potem mnie znowu zabili. No długa historia, ale generalnie tam było jakieś ważne informacje, ale coś nie mogę jej włączyć. Nie mogę jej znaleźć w menu coś. I nie pokażę jej w ogóle.
Huh. That must be it. We're not ready to take that on. Not without some preparation. They've artillery.
Co to, wyścig? Oni sobie jeżdżą? Okej. Mogę tak skoczyć? O nie, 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 ja żartowałem. Fa.
We're not ready to take that on.
O, coś tu mamy.
Not without some preparation.
Zdrowie jest pełne. A, nie mogę zjeść, bo mi się naładowało zdrowie, bo umarłem.
The car needs more power and grip. It needs side armor and a grill to shield the nose. The Hunchback could make it happen, if I bring him the parts.
Tędy sobie zejdziemy, a tu co mamy? U. A, mamy ten, złom.
They've artillery.
Okidoki. Nie, gdzie ja wchodzę w ogóle?
Dobra. Tam jakiś e, jeszcze złom widziałem. Coś ze złomu. No, gdzie ty idziesz, Mat? Max, Max. Nie tutaj? Gdzie mi pokazujesz mapo? Chyba tutaj. Jakoś. Ciężko, strasznie ciężko się gra na tym padzie. Przez to bardziej się denerwuję, wiecie? Dobra, chyba możemy zejść, tak mi się wydaje. Uuu, shit. A, udało się. Dobra. Teraz będzie chodził jak kaleka, mimo że nic mu nie jest.
Your plans for this car, building it up. You gotta do it before we can get past the jaw.
These black fingers are ready to dance, Saint. Oh, yeah, and I know just the steps, too. It's called the Jack, a wasteland classic. <laughs> We pull it off and our chances of survival grow tenfold.
And the harpoon?
Soon, soon. <laughs> But she needs the basics first, huh? The car's weak.
Agreed.
Let's return to Jeet's first, huh? Then I'll show you the plans.
Muszę przedostać się przez szczęki do, czar- przez szczęki do Czarnego Miasta. To jednak będzie samobójstwo, jeśli nie, podrasujemy Magnum Opus. Na to czekałem w sumie. Brrr. Ale mamy jeszcze jeden kanister, możemy z niego skorzystać?
Sit tight.
Yes, I will protect her, Saint. But don't be long, please.
Proszę, wróć szybko, proszę. Zatankuj, ja mogę go zatankować, o. No, te, tak będzie lepiej. A, mamy pełny bak. A tu i tak jest mało tego. A, tu ten, dobra. Co ja robię, dobra. Wstaw kanister. Dobra, zostawmy ten kanister i chodźmy. Dobra. Gdzieś tam trzeba jechać. Okej.
Tu jest tak generalnie niebezpieczne pole, bo chyba, bo jest na czerwono zaznaczone.
Uh, a convoy! A lot of them!
Konwój. To musimy rozwalić, tamto.
Their lead truck, it carries a great and powerful artifact on its hood. Huh? It would serve us well to wield such a mysterious force. Shooter, lead slinger!
Boom. Jest.
Ah, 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 grinding us to pieces!
O. No what the fuck? Seriously? Nie! Czemu, Max, nie chodzisz, idioto?
More party on the left.
Coś ty zrobił. Boże święty. Czy wy to widzieliście? Dobra, spieprzamy stąd. Dobra.
Yeah, the boost and ram!
Czemu on wysiadł? Czemu on wysiadł? Kurka, mama. Haha. Dobra, masz za swoje. Zniszczmy go. Boom. Boom, jeszcze więcej. Jest. Dobra, rozwaliliśmy go. Zbierzemy. To jest trochę głupie, żeby zbierać złom. Okej. Tylko jak teraz odzyskać zdrowie? Okej, tak, dobra. Pij. Dobra, starczy. I on sobie naprawia tego Magnum Opus. Chodź. Wii. Gazu.
Joy be us!
Wspaniale być nami, no masz rację. Dobra. Dotarliśmy chyba do miejsca, tak mi się zdaje. Tutaj właśnie do tego czarnego czegoś.
Hey, you catch a glimmer of the jaw?
Czy coś.
You think you still want to go up against that?
Taki mądry jesteś, Picuś? Chodź tu na fajty. <laughs> Dobra, dobra, idziemy znowu na kolejną misję.
Here it is, Saint. My plans for the Jack. Oh, she'll be perfect.
Plany Waleta.
Speed, power, huh? Tenacious durability. Take a look-see. Take a look-see.
Ja mam pytanie jeszcze raz, co mamy wybrać? Archanioły. A, trzeba było kwadrat nacisnąć. Walet. Brakuje czterech części. Mogę... Tak. Okej. Jeszcze zawadiaka, to sobie weźmy. A, co tam? To inne rzeczy już mamy. Już masz tu ulepszenie. Tu jeszcze... A, koszt... Koszt trzysta. Ale tu... Tu generalnie możemy zrobić, tylko musimy... Yy, poziom, wymagany poziom zagrożenia. A tu trzeba misję fabularną klasyka pustkowi trzeba chyba wypełnić. Dobra, wszystko.
Driver! I got a proposition.
Masz dla mnie propozycję. Tak myślałem, że on coś będzie... Oj, coś będzie ode mnie chciał. Zobaczmy tylko co.
I wish I had no use for the likes of you, but as you can see, we are fading quick here.
What are you getting at?
Help us establish some necessities, and you'll benefit greatly. I'll see to it personally.
I'll take a look, but no promises.
Fine, driver. Look around. The essential utilities we are lacking are plain to see.
Okej, mamy jakieś projekty. U Czamaga dostępna jest nowa misja na pustkowiach.
Saint, uh, I've been wondering.
Just like them outside.
That's right. You get to Gastown sometime.
Co oni narzekają?
Be sure to spot the twinkly
A mamy tu złom, możemy zebrać?
He's a sight.
Możemy. Wow, a, bo możemy im dostarczyć te rzeczy, ale musimy właśnie pięćset zaraz.
Uh, I've been thinking about your amigo, uh, the Dinky Dee?
Muszę pięćset złomu, chyba ich pogrzało. Eee, to jeszcze nie jest ten poziom.
Move along. Don't fucking stop. Go on.
A ja mam pytanie, gdzie jest nasz piesek?
Start chatting up G.
You recall our companion, Saint? Hmm? The Dinky Dee? Do you think he made it out of the inferno that was once my tabernacle?
Nah, burnt to a crisp. Or food for somebody.
No, no, I, I think he made it out, yeah? He's got a survival instinct, that little one, huh? <laughs> Yeah, yeah, I think he would have sought shelter inside my old buggy.
The buggy and the dog would have their uses.
Wróć do po, e, pogorzeliska w kryjówce, Chamba. I sprowadź psa oraz łazik z powrotem do twierdzy. Aha. Łazik, musimy tam wrócić, tam, który w poprzednim odcinku właśnie mówiłem, że rozwalili kryjówkę, magazyn, po prostu dom Chambaketa, tak? I musimy, po prostu Chama, tak? To jest skrót. I musimy go znaleźć. Łazik, Chama i pies dodany do kolekcji pojazdów. Hmm, misja na pustkowiach. Dobra, wsiadmy. Siadamy. Użyj balonu w posterunkach obserwacyjnych, żeby dobrze e, obejrzeć okolice. Wznieś się wysoko balonem i użyj lornetki, żeby rozpoznać i zaznaczyć ważne miejsca na mapie regionu. Po użyciu posterunku obserwacyjnego Max może szybko podróżować do tego miejsca z dowolnego punktu pustkowi, korzystając z mapy.
I want to know what we're up against in this region.
Ah, tactics! <laughs> Very clever. The holler balloons, the big boingers floating all around like, huh, they're used by Scrotus boys to scope and spy.
Balloons. Balloons.
Yes, huh, yes, uh, Scrotus boys got them all around to spot their prey.
Show me one.
Okej, mamy mapkę. Tu jest The Jet. Tu jest e, posterunku. E, posterunek. E, pojedziemy sobie do tego. Do tamtego posterunku. Tam jest balon, którego pewnie użyjemy. Wow. Ale zniszczymy sobie może to.
Będzie nas atakował tamten? Chyba nie. Dobra, mamy piąty poziom, nie pamiętam czego to poziom był. Zbierzmy ten złom. Ile mam? dziewięćdziesiąt osiem złomu teraz. Chumbucket naprawia, może dajmy mu naprawić do końca. Dobra, już naprawił. Dobra, tam chyba musimy iść, czy tam? Dobra. Dobre takie nitro, nie ma co. Okej, dobra. Tutaj jest. Wow, tu ludzie są zawieszeni. I krew jeszcze cieka z nich. Tu jest wejście jakoś? Nie. A nie, jest wejście. Możemy odblokować właśnie szybką podróż dzięki temu. A więc wejdźmy tu. Mamy coś tutaj przydatnego? Chyba raczej nie, ale mamy tu złom. Dobra, sto dwanaście złomu. Słyszę tu jakiegoś szczura. Mamy kanister. Dwa aż. Bęk. Nie przyda się nam chyba. Amunicja przyda się. Tu mamy ten balon chyba, ale jeszcze go nie użyjemy. Poszukajmy rzeczy różnych. Może coś tu ciekawego jest jeszcze. Mm. Dobra. Chyba nic więcej. A więc użyjmy tego balona. No, wchodź. O fuck. Ale ty, Max, głupi jesteś, no wchodź. Puść tą spluwę. Dobra, jest.
Hmm, zwiększ pułap, zmniejsz pułap, dobra. Brak paliwa, a tam było paliwo, no tak. To po to było te paliwo, a ja myślałem, że jest napełniony jakoś. Dobra. Zatankuj, dobra. A cały bak, o, dobrze. Jeszcze zostało. Będzie cały bak. Dobra. Rzuć. Wow, jak spadło, dobra. Wchodzimy. I lecimy. Wow. Lecę? Lecę. Lot balonem, nie wierzę. Lecimy sobie balonem. Co generalnie możemy zrobić? A, to wszystko, tak? Bo na przykład nie przyczepimy do tego magnum opusa naszego, ale możemy za to wziąć lornetkę. Tu jest snajper. E, tu jest e, stra straszak, słaba konstrukcja. Twierdza Jetta. Aha. Nic więcej? Jak tu dali? Dobra. Coś tam, oj. Obóz przelewowy. Aha, możemy sobie obserwować i będziemy mieli odblokowane. Tu mamy znowu straszak. Pozaznaczajmy te rzeczy, które możemy. Znowu obóz przelewowy. I generalnie nie, jeszcze tu jest snajper kolejny, który chyba w nas patrzy, czy nie? Bo jeszcze mnie postrzeli i tyle będzie z tego. Dobra. Chyba wszystko. A nie, jeszcze tu widzicie? Obóz wydobywczy, dobra. No i odblokowano. Aha, czyli dzięki temu możemy wy, właśnie w tego, nie? Różne rzeczy. Więc możemy podróżować. A mogę stąd zejść, czy nie bardzo? Dobra, schodźmy stąd. A mogę w tą stronę, w tamtą, czy na te same miejsce? Dobra.
Sojusze z obozu dostarczyło dwadzieścia sztuk złomu. Chyba te same generalnie miejsce. Dobra, wyjdź z balonu. Te części, to, tą częścią pustkowia twardą ręką rządzi Skortus. Max i Champ, Cham będą mogli zbudować Magnum Opus. Jeśli zmniejszą poziom zagrożenia ze strony tego bandyty, można to zrobić, wykonując zadania zagrożenia takie jak obozy, straszaki, konwoje, snajperzy, pola minowe. Poziom zagrożenia na danym terenie wynosi od zera, od zera do pięciu. pięć to najwyższy poziom, a zero najniższy. Standardowo. A zmniejszenie zagrożenia między innymi odblokowuje, e, odblok, odblokuje w warsztacie nowe ulepszenia. Wybaczcie mi to połamane czytanie, połamany język. Najlepszym sposobem obniżenia poziomu zagrożenia jest rozbieranie obozów Skortusa, Skrotusa na pustkowiach. Obóz wydobywczy. Zniszcz pompę paliwa. Pompę paliwa. Obóz przelewowy. Zniszcz zbiorniki przelewowe. Obóz zgniłozęba. Zlikwiduj legion zgniłozęba. E, obóz Ogara. Pokonaj Ogara. Wybierz obóz na mapie, żeby za-, zobaczyć typ, poziom trudności oraz cele główne i dodatkowe.
The war party bidding us welcome.
Robi się. Dobra, zjeżdżajmy stąd jak najszybciej. No tu mamy kanistry te. Dobra, tutaj. Ej, coś ty zrob... No ja chciałem tam wejść, no. Okej, za się zabiłem, jak widzieliście przed chwilą i mnie po prostu tu wyrzuciło. Od razu, nie musiałem jechać. Okej, zmniejsz poziom zagrożenia ter na terytorium Jeta. W każdym razie tutaj zakończę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję i do zobaczenia. Miłego dnia.